Trzeci raz już spotykamy się właśnie po to, aby dla seniorów z całego województwa lubuskiego zrobić imprezę sportową. Igrzyska odbędą się jedenastego czerwca, więc już niebawem, w środę, i będą zawierały cztery konkurencje sportowe. Będzie, będą to elementy koszykówki, będą to bocia, będzie to ringo, będzie to również pływanie, które seniorzy bardzo, bardzo, bardzo lubią. Seniorzy spotkają się w tym czasie na terenie Areny Gorzów i, i na Słowiance.
Seniorzy chcą się bawić, seniorzy chcą być aktywni, seniorzy chcą współzawodniczyć i seniorzy chcą, chcą pokazywać, że ich ta jesień życia może być pełna emocji, pełna entuzjazmu i pełna dobrych zdarzeń. Seniorzy przyjeżdżają z całego województwa, mamy kilkanaście zawsze drużyn, zespołów. Ogarnąć to wszystko to jest bardzo, bardzo duże przedsięwzięcie.
Bardzo się cieszę, że Arena Słowianka po raz kolejny będzie takim centrum sportowym, w którym będą seniorzy tutaj zmagali się o trofea, a nagrody wiadomo w każdych igrzyskach seniorów są bardzo atrakcyjne. Bardzo mi miło, że dysponuje miasto, spółka taką infrastrukturą, którą, którą możemy udostępnić w takim okresie seniorom. Bardzo się z tego cieszymy. Tutaj dołożymy też wszelkich starań, aby te igrzyska były zorganizowane również przez nas w sposób bardzo profesjonalny i tutaj bardzo szczegółowo współpracujemy z organizatorami, tak żeby wszyscy seniorzy wyszli stąd zadowoleni. Bardzo się cieszymy, że, że również ta nowoczesna hala może, może pokazać swoje walory właśnie te, tej, tej grupie mieszkańców, ale całego województwa.
To będzie nie tylko wielkie święto sportowe, ale to, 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 to także będzie wielkie święto integracji e, społecznej i radości życia. E, bardzo serdecznie w imieniu marszałka województwa lubuskiego Marcina Jabłońskiego, ale, ale także całego zarządu dziękuję wszystkim organizatorom za tą inicjatywę, za wsparcie i tą pracę. Wszyscy będziemy wspaniale się bawić. A, a no cóż, a seniorów zapraszamy już jedenastego czerwca na arenę do wspólnej, wspaniałej zabawy.
Zgłoszenia odbywają się do końca miesiąca, do trzydziestego maja. Drużyna może składać się z seniorów, którzy ukończyli sześćdziesiąt lat. Drużyna składa się od sześciu do szesnastu osób, nie przewidujemy tu żadnych zmian. Zgłoszenia mogą odbywać się telefonicznie pod numer telefonu osiem osiem trzy dziewięć dziewięć jeden pięć zero jeden bądź mailowo pod adres mailowy igrzyska seniorów małpa gmail kropka com. Informacje też są dostępne oczywiście na Facebooku. Wszystkie kluby otrzymały informacje mailowe, dostają również informacje telefoniczne, więc Wszyscy tak naprawdę skutecznie w każdym możliwym zakresie zostaną poinformowani o tych igrzyskach i sędzią głównym Igrzysk Seniorów trzeciej edycji będzie ponownie pani Halina Kunicka.